Wielkopolska Izba Rzemieślnicza w Poznaniu. Wielkopolska Izba Rzemieślnicza w Poznaniu działa od 1919 roku. Głównym reprezentantem rzemiosła w Polsce jest Związek Rzemiosła Polskiego z siedzibą w Warszawie. Podlegają mu izby rzemieślnicze, które zrzeszają cechy, a te z kolei bezpośrednio skupiają i współpracują z rzemieślnikami. Niektóre cechy prowadzą też rzemieślnicze szkoły zawodowe. Wielkopolska Izba Rzemieślnicza w Poznaniu poprzez regionalne cechy rzemiosła zrzesza przeszło 5000 firm rzemieślniczych, które oferują m.in. usługi fryzjersko-kosmetyczne, motoryzacyjne, budowlane, instalacyjne, stolarskie i wiele, wiele innych. Organizacje rzemiosła zajmują się nauką i promocją rzemieślników oraz zawodów rzemieślniczych, potwierdzaniem kwalifikacji, szkoleniami, informacją, współpracą z podmiotami krajowymi i zagranicznymi, a także reprezentacją i opiniowaniem. Nauka składa się z dwóch części: praktycznej, realizowanej w firmie rzemieślniczej przy wsparciu cechu, oraz teoretycznej w szkole lub w formach pozaszkolnych. Oferujemy naukę w ponad 140 zawodach. Obecnie kształcimy ponad 12 tysięcy uczniów. Nauka zawodu kończy się egzaminem czeladniczym w Wielkopolskiej Izbie Rzemieślniczej w Poznaniu. Czeladnikiem mogą zostać również osoby pracujące w zawodzie. Po 3 latach można przystąpić do egzaminu mistrzowskiego. Potwierdzone kwalifikacje zawodowe dają możliwość dobrze płatnej pracy i pomagają w prowadzeniu własnej firmy. Promujemy i wspieramy rzemiosło poprzez spotkania w szkołach, konferencje, wystawy i targi, imprezy lokalne, konkursy, turnieje oraz projekty unijne. Zachęcamy do nabywania kompetencji i podnoszenia kwalifikacji. Organizujemy kursy pedagogiczne, kursy zawodowe, szkolenia przygotowujące do egzaminów, szkolenia dotyczące zakładania i prowadzenia działalności gospodarczej oraz zagraniczne staże zawodowe. Współpracujemy z organizacjami i instytucjami na poziomie lokalnym, regionalnym, krajowym i europejskim. Realizujemy projekty na rzecz polepszenia kształcenia zawodowego i przekazywania dobrych praktyk rzemieślnikom. Oferujemy szeroki wachlarz usług informacyjnych. Zachęcamy do korzystania z pomocy naszych rzeczoznawców i Banku Ofert Pracy. Reprezentujemy interesy rzemieślników, inicjujemy i opiniujemy akty prawne, kreujemy rozwiązania wspierające i umacniające rzemiosło. Przyłącz się do nas, poszerz swoje kompetencje i zdobądź nowe kwalifikacje. Cechy i Wielkopolska Izba Rzemieślnicza w Poznaniu zapraszają.